Elo. Dzień dobry, dzisiaj na selfie sticku będę kręcił cudowny i fajny filmik, a mianowicie tak jak widzieliście w temacie INVITRO. INVITRO roślin. Czy możemy, po pierwsze postaramy się odpowiedzieć na dwa pytania kluczowe. Co to jest INVITRO roślin dla niewtajemniczonych, bo zakładam, że część ludzi to pszczelarze, co mnie oglądają, a ci, którzy trafili tutaj z innych forów czy z YouTube'a i się zastanawiają po prostu, mój Boże, co to jest INVITRO, czy to legalne? Tak, jest to legalne i to jest jakby wprowadzanie roślin do kultur takich na pożywce agarowej. O, tak w skrócie oczywiście, ale do tego za chwilę przejdziemy. Drugie pytanie, czy możemy to zrobić w domu i od razu jak to zrobić w domu, czyli zdradzam, że jednak da radę to zrobić w domu, więc zostańcie ze mną, dajcie łapkę w górę, suba i kliknijcie w dzwoneczek, bo tych filmów będzie trochę, no bo musimy przygotować po pierwsze sprzęt, po drugie odczynniki i po trzecie no to, gdzie będziemy to hodować, tak więc wiecie co robić. Dobra, jak już to zrobiliście, czyli daliście tego suba i łapkę w górę, możecie też napisać komentarz, to przechodzimy do tego faktu, czym jest INVITRO. Otóż tutaj widzicie, mamy rośliny. Rośliny sobie rosną na parapecie, bardzo ładnie, fajnie, fajnie, pięknie, cudownie, ale można z nich zrobić coś innego, czyli można zrobić z nich, idziemy tu, to. Czyli, co to jest? To jest pożywka zestalona agarem. Czym jest agar? Już wam mówię. Agar to jest, to jest coś takiego. Proszek, biały proszek, który służy ludziom jako galaretka często. To znaczy dla ludzi, którzy nie mogą jeść białka zwierzęcego, no konkretnie tego, z czego żelatyny. Żelatyna składa się z kolagenu, czyli nie wiem, którzy nie mogą, uczuleni są na kolagen albo po prostu są weganami, wegetarianami, cholera wie co tam, czy oni to mogą jeść, czy nie, czy nie chcą, czy chcą. To się właśnie agaru często używa i agaru pozyskanego z alg z reguły, bo on jest tani. Ale są dwa typy agaru. Agar właśnie pozyskany z alg i agar pozyskany z czego? Z drzewa. No bo ostatnio w ogóle się dowiedziałem, że właśnie agar można pozyskiwać z alg i to jest bardzo tani agar, tylko że niestety czasami roślinki nasze w INVITRO tego agaru nie lubią. Dlaczego? Nie wiem, nie czytałem jeszcze na ten temat publikacji. Wiem, że jest agar ten lepszy, ten pozyskiwany właśnie z drzewa. Drzewa infekowanego specjalnym typem grzyba i wtedy roślina się broni przed tym grzybem i wytwarza taki, no, agar. My to zbieramy, to znaczy powiedzmy w ciepłych krajach to zbierają, mało im płacą, no ale to jest problem już bardziej światopoglądowy. No i ludzie to zbierają, suszą, mielą i pozyskujemy właśnie taki proszek stricte dla biotechnologów, do pożywek, czy to dla roślin, czy też dla Czy to dla roślin, czy też dla bakterii, grzybów i tak dalej. No po prostu w laboratorium korzystamy z takiego agaru. I ten agar jest bardzo drogi niestety, no ale coś za coś. Drzew jest też mało, więc prawa popytu i rynku. Dobra, powiedzieliśmy, czym jest INVITRO, powiedzieliśmy... A nie, nie powiedzieliśmy. Ja na czym hodować, to znaczy co dzieje się z tą rośliną. No ale dobra, jak już powiedzmy położymy tą roślinę na tym agarze, to ta roślina przychodzi w taki, trochę zmienia się jej metabolizm, to znaczy metabolizm się niekoniecznie zmienia, tylko że ona korzysta normalnie głównym źródłem węgla w roślinie, co jest? Fotosynteza, czyli słoneczko pada na liście, no i tam dzieje się magia, czyli robi się fotosynteza. W INVITRO my trochę hakujemy ten system i nie, jakby roślina głównie nie korzysta z fotosyntezy podczas jakby rośnięcia, tylko korzysta z węgla zawartego w pożywce, bo w pożywce jest agar, nie agar, tylko sacharoza. Sacharoza, z której rośliny chętnie korzystają, no i pobierają ją przez system korzeniowy, a następnie wbudowywują jakby w roślinę. Po prostu ta roślina rośnie szybciej, wydajniej i poza tym mamy jeszcze jedną mega zaletę w INVITRO. Możemy dawać hormony. Hormony, fitohormony roślinne, które w zależności od tego, co damy, możemy wytworzyć różne rzeczy w tej roślinie. To znaczy, powiedzmy, możemy stymulować powstawanie multiroślinki, co jest bardzo fajne pod względem wytwarzania jakichś hardkorowych roślin, to znaczy odmian wariegatów i tak dalej, które normalnie przez kalus nie mogą iść. A czym jest kalus? Jest to jeszcze fajniejsza rzecz, czyli no, czasami nie działająca w niektórych przypadkach. Jest to tkanka przyranna, czyli jak zranicie roślinę w warunkach normalnych, takim in vivo, nie in vivo, nie INVITRO, czyli w lesie powiedzmy, jak zranicie roślinę, to ona zalewa się po pierwsze żywicą, a po drugie zalewa się kalusem. To znaczy wytwarza się tam tkanka przyranna, która wygląda w sumie, zaraz wam pokażę. Opa. Która wygląda tak, proszę Państwa. Widzicie? To jest taki biały, oj, no to lata, jeszcze się nie usieciowiło. To jest takie białe komórki, no kto nie widział, pokażę to później z bliska, bezpośrednio, albo na miniaturce, albo coś w ten deseń. To jest takie no, białe komórki z reguły. I one normalnie się przetwarzają w warunkach takich na zewnątrz, zalewają taki twardą jakby strukturę tworzą, która zalewa ranę, zabliźnia ją. Na pewno widzieliście zabliźnione jakby rany po wycinaniu gałęzi na drzewie, nie? No to właśnie to jest coś takiego.
Z tym, że my w INVITRO wykorzystujemy ten fakt i zmuszamy ten kalus, bo to jest tkanka twórcza, ono może się przekształcić w dowolny typ tkanki. Więc my ją wykorzystujemy i jakby z tego kalusa robimy bardzo dużo, dzielimy go i robimy z niego bardzo dużo roślin. I to jest właśnie ten patent, z którego korzystają biotechnolodzy przy produkcji masowej ilości roślin. To znaczy wybierają sobie jakąś super taką roślinkę o super walorach produkcyjnych, powiedzmy pomidor. Pomidor, który jest mega słodki, mega duży. I normalnie byśmy czekali na nasiona, namnażali to, on by mógł się odkrzyżować i by był problem. A tak, bierzemy liść, urywamy, kładziemy w INVITRO, wytwarzamy kalus, wrzucamy to do bioreaktora, czy też zostawiamy wrzucamy, no przemysłowo to się wrzuca do bioreaktora ten kalus, no i odpowiednio dozując hormony, przetwarza się ten kalus w zarodki, które później wylewamy na pożywkę, kiełkuje bardzo dużo roślin, hura, zwycięstwo, mamy roślinę. I teraz, no już wiecie, do czego służy jakby INVITRO, wiecie, na czym to względnie polega. Pewnie dużo osób wiedziało, dużo pewnie nie, to się dowiedziało. I teraz najważniejsze pytanie, pewnie dlaczego dużo osób tutaj w ogóle kliknęło ten filmik, czy można robić INVITRO w domu? Otóż, moi drodzy Państwo, można. Można robić INVITRO. Tylko że trzeba się nieźle przygotować, no bo jak się domyślacie, jak zestalimy agar z cukrem, duże stężenie cukru tam jest, bo tam jest około 30 gramów na litr cukru, sacharozy, do tego dodamy pełno soli, witamin i tak dalej, no to wiecie, mamy bombę pożywkową, na której rośnie roślina, ale także rośnie grzyb, bakteria, inne świństwa. I nie chcemy tego, tak? Nie chcemy. Więc trzeba trzymać aseptyczność i oprócz tego trzeba wysterylizować pożywkę. Żeby wysterylizować pożywkę, no to są dwie opcje. Albo po prostu gotujemy przez bardzo długi okres czasu, bo gotowanie jest w 100 stopniach, albo też korzystamy z autoklawu, tudzież ewentualnie tego urządzenia, proszę Państwa. To jest szybkowar. Jaka jest zaleta? Już Wam konkretnie mogę powiedzieć, gdzieś bym tu pewnie wkleił wykres, ale mi się nie chce szukać. Ze studiów Wam powiem. Różnica pomiędzy gotowaniem a szybkowarem to jest taka, że żeby wysterylizować pożywkę z reguły gotując, to gotujecie 3 godziny, a w szybkowarze robicie to w ciągu 40 minut. I właśnie to jest ta różnica lekka. No z punktu widzenia biologicznego, czy to będzie wysterylizowane tak czy tak, nie powinno mieć raczej znaczenia, aczkolwiek pamiętajcie, że dodajecie hormony, które teoretycznie powinny wytrzymać gotowanie, no ale jeśli gotujecie 40 minut, no to się mniej to rozłoży od 3 godzin gotowania, tak? Więc czas też gra rolę.
Plus no mniej energii zużyjecie, nie? No to wygotujecie w 40 minut i lecicie kolejną partię, czy też ewentualnie finito. A tak 3 godziny gotowania. No więc już wiecie, jak wysterylizować pożywkę, no ale <laughs> co z tego, że macie sterylną pożywkę, jak utniecie liść czy tam łodyżkę z rośliny i co wtedy? No utniecie ją, no ale ona jest brudna. Możecie ją umyć, no i co zresztą się robi? Pozbywacie się, umyć oczywiście w zwyczajnym ludwiku, w zwyczajnym detergencie. Pozbywacie się po pierwsze zewnętrznych takich łatwo bakterii i grzybów, które się po prostu przyczepiły. Aczkolwiek to je dalej tej łodyżki nie sterylizuje. Ona dalej, jeśli włożycie ją po prostu do INVITRO, to ona porośnie. Niestety, ja wiem, o czym mówię, bo teraz mam endogennego pasożyta i z tym się trochę trudno walczy, ale tego nie wysterylizujecie już łatwo niestety. Tak normalnie jak idziecie i bierzecie marketowy z reguły, marketową roślinę, ona jest na pewno robiona z INVITRO, więc endogennego nie będzie miała pasożyta. Będzie miała zewnętrzne pasożyty. Je się pozbywa poprzez sterylizację zewnętrzną, czyli myjecie tą roślinę, następnie wkładacie do etanolu 70%, który już sam sobie działa sterylizująco, ale oprócz tego pozbywa się warstwy tłuszczowej z tej rośliny, gdzie tam często siedzą te patogeny, niestety. No i jak to zrobicie, przez 2 minuty około w etanolu, wkładacie to do acze. Dlaczego acze? No bo to jest najbardziej popularny środek z podchlorynem sodu, czyli substancją superaktywną względem niszczenia patogenów, jednocześnie na tyle słabą, że nie zniszczy tej rośliny tak po prostu. Te rośliny, to ta roślina konkretnie i ta INVITRO, chyba pokazałem ją wcześniej przed chwilą w filmiku, chyba tak, ta była sterylizowana właśnie w ten sposób przez 6 minut w acze, a następnie wypłukana wodą sterylną też ze szybkowaru, czyli wcześniej musicie przygotować sobie pożywkę po pierwsze i po drugie sterylną wodę przykrytą. No i teraz oprócz tego, że to wszystko robicie na sterylnej pożywce, sterylizujecie łodyżkę, liść, whatever, musicie to jeszcze robić w sterylnych warunkach. A jak takie sterylne warunki zrobić? Tutaj macie zdjęcie gdzieś komory laminarnej i praca pod taką komorą laminarną zapewnia aseptyczność. Niestety, w warunkach domowych nie postawimy sobie tutaj komory laminarnej, a przynajmniej no, mało kogo to stać tak po prostu sobie kupić, bo taka komora to jest z rzędu parę tysięcy, naście tysięcy. Chyba że stara, no to nie, ale powiedzmy musicie mieć kontakty, żeby dostać starą komorę. Dlatego też pokażę wam, jak zrobić komorę laminarną z tego, czyli z opakowania, po prostu dużego, kupionego jakiegoś plastikowego. Koszt takiego opakowania to jest około chyba 50 zł, tyle wydałem w Castoramie. Do tego potrzebujecie dwa wiatraki, takie normalne do chłodzenia się w lato, no i potrzebujecie filtr HEPA. No dlaczego HEPA? No bo HEPA właśnie jest filtrem mikrobiologicznym. Czy on klasy H3 bodajże, H13, przepraszam. <coughs> No trochę mi już mnie gardło boli od tego mówienia, bo film już ma 13 minut, a jak nie więcej.
Dobra. Potrzebujecie tą HEPę, najłatwiej z Allegro zamówić. Czy to będzie rolka filtra nawinięta na szpulę, po prostu sobie wtedy odpowiednio dotniecie. Ewentualnie możecie korzystać z jakby wkładów do odkurzacza. Jak odkurzacze mają z tyłu taką kratkę i tam jest z reguły filtr HEPA. Tylko zwracajcie uwagę, jakiej klasy to jest, bo przypominam, że musimy mieć H13 albo wyżej, czyli H14, H15. Bo te poniżej to mają filtrowanie z rzędu 95%, to jest za mało. My potrzebujemy 99,999. Jakieś tam, no dobra, nie, jakoś super nie potrzebujemy mega czystości, no bo mimo wszystko to nie jest tak, że bakterie są wszędzie i one tylko czekają, tylko coś otworzy, je, bum, je. Nie, bakterie muszą i grzyby muszą mieć jakiś materiał, na którym się przenoszą, czyli kurz i tak dalej. To jest nasze źródło zanieczyszczeń. Kurze i tak, to co mówimy teraz, mówimy, wydychamy, mikrokropelki śliny pryskają wszędzie. No to jest źródło zanieczyszczeń. A w komorze laminarnej podmuch powietrza, w takiej komorze laminarnej tego typu oczywiście, podmuch powietrza wyrzuca wszystkie zanieczyszczenia, które chcą dostać się od przodu, czyli tam gdzie pracujemy, a z tyłu jest dmuchane sterylne powietrze dzięki temu HEPA. Więc potrzebujemy filtr, wiatrak, no i coś takiego, taką wielką skrzynię, w której będziemy pracować. No, więc jak chcecie, to się zaopatrzcie już coś takiego, będę pokazywał, jak to się buduje. Na kolejnych filmikach oczywiście, dlatego dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i skomentujcie ten film, a żeby się niósł jak, nie wiem, pędzi wiatr, czy coś tam. No, więc już wiecie jak, co i dlaczego. Teraz tak myślę, co ja bym chciał jeszcze wam pokazać. Chciałbym na pewno wam pokazać to z bliska, ale to na koniec i już wiem, co bym chciał wam pokazać. Jak już przygotujecie, powiedzmy, ten eksplantat, wysterylizujecie go i będzie bardzo fajnie wam rósł, to oczywiście będzie wam bardzo fajnie rósł, jak będziecie mieć gdzie go hodować. Dlatego wam pokażę mój fitotron. Tutaj normalnie jest różowo, bo to są LEDy tu to do góry na tych półkach, LEDy, które świecą na roślinki i ogólnie co chcemy uzyskać. Chcemy uzyskać, oczywiście to może być mały kartonowy pojemnik z LEDem po prostu, tylko żeby temperatura była w granicach 26 stopni, 25-26. Wilgotność nie ma znaczenia, nawet bym powiedział większa wilgotność to jest gorzej. No ale w miarę, żeby to było sterylnie. No i żeby światło było odpowiednie. Światło jakie? Światło około 500 lumenów, co się przekłada dla lamp takich, wiecie, takich typowo dla roślin, czyli LEDy czerwono-niebieskie, około 25 mikroeinsteinów na metr kwadratowy sekunda.
Czyli w ciągu jednej sekundy na metr kwadratowy pada 25 mikromoli światła bodajże na tą powierzchnię. No i tak to się przekłada, ale jak my możemy to zbadać w warunkach domowych? Telefonem, smartfonem. Każdy smartfon jest, prawie każdy, mam nadzieję, smartfon jest wyposażony w diodę światłoczułą, czyli to coś, ustrojstwo z przodu, co bada, czy jest ciemno, czy jasno i wtedy wam się jakby zmienia trochę jasność ekranu. Możecie zainstalować program, ja wam to wszystko pokażę na kolejnych filmikach, który wam po prostu lumeny bada. Oczywiście nie jest to, czy lumeny, luksy. Nie jest to oczywiście mega dokładne, no bo to nie jest profesjonalne urządzenie, a każda dioda jest inna, prawda? Więc, ale i tak jest lepiej korzystać z czegoś niż z niczego. Ja korzystam konkretnie, później powiem model mojego Huawei'a, z jakiego korzystam. Możecie to zainstalować. Może wam coś to po prostu pomoże. Oczywiście ja to kalibrowałem względem LEDów na uczelni, gdzie są profesjonalne LEDy o konkretnych długościach fali, etc., etc. i te takie są świetne, nie? A ja to kalibrowałem względem LEDów tamtych do moich LEDów, więc może wam to coś pomoże. Może nie musi, aczkolwiek no, tak jak mówiłem, w INVITRO nie potrzebujecie światła aż tak. Po prostu potrzebujecie światło, żeby zaszła reakcja syntezy chlorofilu w tych liściach, no bo bez światła nie zajdzie. A sam węgiel nie jest brany z fotosyntezy, a przynajmniej nie w dużej ilości. On jest brany z podłoża, które jest naprawdę bogate i dlatego my się tak bawimy, żeby to wysterylizować odpowiednio. No dobra, ja już nie przedłużając tego filmiku, jeśli filmik się przyjmie, ja ten filmik wrzucę na parę forum, na parę forów, na fora wrzucę, bo ostatnio jak pisałem o INVITRO, to pełno osób do mnie pisało na PW: ej, co to za żele, jak to się robi, Jezu, jakie to fajne. To powiedziałem, no dobra, no w sumie ja się na tym znam, to jest moje wykształcenie tak naprawdę, więc pokażę wam, jak to się robi. Jak dacie łapki w górę, suba i komentarz, zobaczę, że filmik się fajnie przyjął, no to co tydzień będę albo w tygodniu może dwa filmiki zrobię, jak zrobić komorę, jak przeprowadzić proces sterylizacji, pokażę konkretnie, jak się do tego po prostu zabrać po ludzku i to zrobić w warunkach domowych, żebyście się mogli po prostu pobawić w biotechnologię. Taką biotechnologię dosyć hardkorową, może nie hard, no dobra, to zależy wszystko jak na to patrzycie. No to jest naprawdę fajna zabawa, tak? To jest mega zabawa i na pewno się czegoś nauczycie. A jak nie będziecie wiedzieć, skąd brać pożywki, typu pożywkę też MS, no bo mówiłem, że sole i tak dalej. Z reguły są dostępne takie sztoki, to znaczy pożywka MS w proszku, ale można też dorwać w płynie. Tylko że ta w płynie jest taka lipna trochę, no bo w proszku to po prostu odmierzacie gramaturę na wadze i zalewacie wodą, więc to jest tyle. Jakbyście mieli problem z dostaniem, abyście chcieli się w to bawić, to napiszcie do mnie na mail biznesowy tam na dole i wam po prostu przygotuję odsypkę za jakąś tam odpłatą.
No, tak samo hormony ewentualnie. No bo hormonów mam pełno na tej półce. Zamówiłem, no bo ja już działam trochę prężniej w INVITRO, jak widzieliście, całkiem duży mam jakby fitotron. Działam prężnie i robię taki mały projekcik. Kiedyś może opowiem, jak wyjdzie, ale na razie jest endogenne, więc w środku, więc mam lekki problem. No nic, to ja się z wami żegnam. Zróbcie to, co mówiłem, czyli komentarz, sub, dzwoneczek i żegnam do przyszłego razu. A przyszły raz będzie za tydzień, jak dacie pozytywny odzew. Więc na razie, trzymajcie się, cześć.